Siema, siema, kolejny odcinek, cześć, cześć, halo, halo, dzień dobry,
Tak, już zacząłem, jak się runda ładowała.
Hej, hej.
łohuhu.
Siemanko.
<laughs> Lajka możecie zostawić.
Czy ktoś kiedyś liczył powitania Eybiego na powitaniach Eybiego?
Ja chcę mieć taki głos.
<laughs>
O tak.
Ja, du ja dużo się witam, dużo się witam ogólnie. Nie wiem, czy wiesz.
O, cześć Eybi, witamy się jeszcze raz, cześć Eybi.
A cześć, Gabor, wcale cię nie wyzywałem w poprzednim odcinku, kiedy umarłeś.
O, cześć Eybi. O ty kurczaczku pieczony.
<laughs> To powiedziałem, że cię nie wyzywałem, no.
Niech cię ognie piekielne pochłoną.
Nie sądzę, ciebie adrenalina pochłonie. Wolę adrenalinę niż te twoje karty jakieś lamusiarskie.
Ty jesteś jakiś za bardzo pobudzony przez tą adrenalinę chyba.
No normalnie. Ej, ja nawet kawy dzisiaj nie piłem, ja jestem taki pobudzony, czuję się z siebie dumny.
Gościu. Ja piłem kawę z maka, przyznam się.
O kurde, ale ty jesteś Makowicz. Makłowicz taki trochę. <laughs>
Jak nazywa się? Łowca kaw. Ma...
Bank, łowca kawy.
Nie, łowca McDonaldów, Makłowicz.
Nie. <laughs> Połączenie Maka i Łowicza. Makłowicz.
Łowca maków, Makłowicz.
Łowca maków, Makłowicz.
<laughs>
<laughs> Normalnie wymyślamy nowe te... Wy...
Spinacz, to nie to.
Wymyślamy nowe, nowe teksty, no, ten.
Nowe nazwiska ludzkie.
Heiser może nam zazdrościć. <laughs>
Cześć.
Kiedy używasz kilometrów na godzinę zamiast powitania Eybiego na odcinek.
Dobra, otwieraj to.
Jakby co, ja tam byłem na dole, tam nic nie ma, więc zamknę was sobie.
Tam jesteś, nic nie ma. O kurde, naukowiec ukradł. No nie mówcie, że mnie...
Eybiego możemy zamknąć. <laughs> Haha, jaki zamknięty, haha.
No nie, ty frajerze! Ty lamusie! Ty lamusie, no wracaj tu! Wr...
Mamy kartę do ucieczki, uciekamy.
Wracaj tu, lamusie!
A, lamus jesteś, lamus!
Gabor, no! Kiedy Dying Light? <laughs> No nie, no i dupa, zostałem zamknięty jak lamus, no kurwa. No nie wierzę w to. Kurde. Nie wiem, co możemy w tym czasie zrobić, kiedy jestem tak zamknięty. Normalnie bym ustawił cel, ale już ustawiłem nowy cel, więc... Hmm, co ja mogę tutaj porobić sobie teraz? W sumie to nie wiem. Możecie lajka zostawić. Tak przy okazji powiem jeszcze raz. <laughs> Bo jak nie mam co mówić, to sobie tak powiem. E, no, dobra, więc tak. E, <laughs> więc trochę przypał, że tak to ujmę. E, <laughs> nie wiem, co w sumie mogę teraz w tym, w tym momencie zrobić. Możesz pograć w Lola. Nie, nie mogę pograć w Lola. No kurwa, no zostawili mnie, no frajerzy waleni. Wraca z Horsemanów jutro? No, chyba tak. Eee, nie, chyba już dzisiaj wrócił. On już dzisiaj wrócił z Horsemanów. No, więc kurde, trochę przypał, no. Nie wiem, co możemy w tym momencie porobić. <laughs> Nie, mam tylko adrenalinę. <laughs> Trochę przypał. Eee, haj w kółko i krzyk na podłodze. No, normalnie. Kurde, trochę przypał. Więc co mogę zrobić? Czekajcie chwilę. O, yy, przestraszę was. Buu! <laughs> O, to było na przykład zabawne. Jeśli się przestraszyliście, możecie napisać w komentarzu, ale się przestraszyłem. E, tak możecie napisać w komentarzu. trzy minuty odcinek trwa, to kurna, mój watch time na odcinku umiera przez to, że ja tu siedzę, kurde, zamknięty.
O, dziesięć złotych na... <laughs> To chociaż jeden pręt do klatki V G Z. Dobra, to przynajmniej mogę odpowiedzieć na donata, dobra? Dzięki Foxu, piąteczka, dzięki za dziesięć złotych za klatkę dla V G Z, nawet dwa procent.
Fox przekazuje dziesięć złotych.
<laughs>
dziesięć złotych na chociaż jeden pręt do klatki wagista.
Bo ogólnie nagrywam to na streamie, jeśli oglądacie odcinek, to ogólnie zapraszam na streamie was, y, zapraszam was serdecznie, wieczorami, często około dziewiętnastej, dwudziestej są streamki, więc ogólnie polecam wbijać, e, też przy okazji. No i V G Z, e, e, Fox wysłał na klatkę V G Z dziesięć złotych, więc no widzicie, też możecie się pojawić na odcinkach donatując, no tak tylko powiem, że możecie się, jesteście w stanie się pojawić na odcinkach, kiedy donatujecie. No ale to tylko szczegół. Hm. Dobra. Jeśli dziesięć złotych to jeden pręt, to klatka ma pięćdziesiąt prętów. Trochę tak, <laughs> na to wychodzi, na to by wychodziło, nawet dwa procent już. Więc jest coraz lepiej, coraz lepiej. Dobra, ogólnie weszły C I, więc może za jakieś piętnaście minut wyjdę. <laughs> Może uda mi się wyjść za jakieś piętnaście minut. Jeśli, no tylko mm, kwestia jest taka, że najpierw te C I muszą przejść do mnie, co im zajmie jakieś trzy lata, jeśli w ogóle przeżyją. To jest drugi punkt, że muszą przeżyć. <laughs> Ogień jest, jest duży, nie potrzebuje dużo prętów. <laughs> No, no. Więc ogólnie trochę jest przypał, że tak to ujmę. Więc no. V G Z na pręcie będzie <laughs> siadać co? Normalnie.
Danger.
Jeden pręt mu wystarczy.
Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Mm. Kurde. O, siema. <laughs> Co tam się wydarzyło? Nie wiem. Ale chyba Demon nie żyje. O kurwa, on ma broń. Dobra, spadamy stąd. Ale przypał w sumie. Dobra, poczekam może bardziej na C I-ów. Wiecie co? Myślę, że to będzie bezpieczniejsza opcja. Poczekać sobie na C I-ów w takim bezpiecznym miejscu, jakim jest yy, po prostu jakieś zwykłe miejsce totalnie. Kurna, ten dziewięć trzy dziewięć nie jest zbyt, zbyt miły chyba z, z tego, co tam widzę. Chyba właśnie kogoś zjadł. No bo nie do końca mi się podoba, no. Co tu dużo mówić. No, troszkę jest przypał, jak to się mówi. Troszkę przypał, ale tylko troszkę, nie tak bardzo dużo, mogło być gorzej. Mm, <laughs> dziewięć trzy dziewięć grasuje w naszej okolicy. Gorący dziewięć trzy dziewięć w twojej okolicy. Dobra, chyba mnie nie zauważył. Na szczęście chyba mnie nie dotknął. Uff. Dobrze, możemy iść.
Pieniądze.
<laughs>
Erkplay przekazuje jeden złotego i siedemdziesiąt dwa grosze.
Dzięki R G, miło, piąteczka, dzięki. Miło, że wysyłasz mi pieniądze, które były Gabora kiedyś. <laughs> Dobra, gdzie ktoś umarł, bo bym zabrał rzeczy sobie. O. Biedna Demon, jaka szkoda. O, nawet broń miała. O, nawet o piątkę. Widzicie, wszystko do mnie przyszło. Tak jak powinno być. Standardowo. Miło. Miło z jej strony. <laughs> Widzicie? Tak to jest. Ja sobie siedzę, siedzę w zero dwanaście. Eee, czas leci. No i przy okazji już przy, przyszły, przyszła do mnie Demon, która umarła ostatecznie i zostawiła mi rzeczy takie fajne. Mamy o piątkę, możemy uciekać. No po prostu żyć nie umierać, no. Utopia totalna. <laughs> Chillera i utopia. Dobra, czy są tu jakieś granaty jeszcze może? Zostawiłaś jakieś granaty? Oczywiście, że zostawiłaś. Miło z twojej strony, Demon. <laughs> Nie trzeba było. Bardzo, bardzo jednak spoko jest Demon. Takie rzeczy dla mnie zostawiła. Zupełnie się tego, zupełnie się tego po niej nie spodziewałem. Nie wiem, dobra, tu jest ulepszarka, trzeba znaleźć przejście. Ojoj, dobra, no więc lecimy. Więc go. Yy, trzeba znaleźć sobie przejście do heavy. Żeby jakoś to wyglądało. Tylko tak, tutaj chyba byłem, nie? Ta, tu byłem, ale może tam coś będzie. E, tam była klas D, ta klatka. Więc dobra, pójdźmy sobie tutaj. Dobra, jest przejście, easy. Jak, jak widzimy, easy sytuacja. Warto było wziąć e, tego. Warto było wziąć adrenalinę zamiast karty. Dzięki temu, widzicie, wszystko się sprawdza, jak powinno być. <laughs> To po prostu żyć nie umierać, no. Żyć nie umierać. Możecie lajka zostawić za tą akcję. Ogólnie polecam. Na, st- na streamie, tak, tak jak na streamie, tak jak na odcinku. Możecie zostawić lajka. Jeśli dotrwaliście w odcinku do tego momentu, oczywiście mówię do tych, którzy teraz oglądają odcinek, to możecie napisać A B Pro. O, e, taki komentarz możecie napisać. Nawet jeśli tak nie uważacie, to ja tak uważam. <laughs> I nie ma nic do gadania. O kurde. Czemu ja słyszę sto sześć i biegnie za mną? O kurde. Totalna utopia! No kurwa! <laughs> Nie trafiłem w drzwi i umrę przez to. No jednak jestem słaby w tę grę. Dobra, zmieniam zdanie. Jednak jestem gówniany. Dobra, idźmy tędy. O, easy, jednak wyszedłem. Kurna, i znowu mnie wysłał. <laughs> No kurwa. Dobra, kiedyś się uda, na pewno. Uda mi się. Wierzę, że kiedyś ucieknę. Kiedyś cię pokonam. Patrz to! Kiedyś cię znajdę. <laughs> Nie no, nie zabiję się, nie jestem debilem. Ale ci ucieknę. A, żegnaj. <laughs> Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. O kurwa. O nie, ciebie brakowało tutaj. pięć H P, pięć H P, pięć H P.
Protocols until an M T F squad reaches your destination.
pięć H P, pięć H P,
Awaiting recontainment of two S C P subjects.
pięć H P. Uciekam se. Z pięcioma H P. Nie zabijaj mnie, proszę! Mam pięć H P! Daj mi apteczkę, uratuj mi życie! Pomaluj mi życie! No, sto sześć, dziewięć, trzy, dziewięć. Z dwóch stron mnie atakują, nie dają mi spokoju. Pokoju w pokoju, ja stąd spadam. Ja stąd spadam. Dobra. Easy. Dobra. Na żółto i na niebiesko. Dobra, biegnę sobie. Uciekam. Nie!
Nie namawiamy do tego, nie grzeszymy.
Sorry, taki odruch.
<laughs> Sorry, taki odruch.
Strzelać!
Tyle przeżyć!
Zabiłeś Eybiego?
Zabiłeś Eybiego? No nie. Tyle przeżyć i umrzeć.
Demon, ja ci nie chcę zamykać drzwi, ale chyba będę musiał. Demon, a dobra, nie będę musiał.
No nie.
Zanim.
Tak umrzeć.
Super, dobra. To śmiejemy się z Eybiego, który zaraz tu będzie. Albo z jaszczurki.
Haha, a ty frajer!
No nie, no jeszcze się ze mnie śmieją, no.
Chyba że sto szóstka go zabiła, nie wiem.
Nie mam pojęcia, ale śmiać się z jego to...
Jeszcze się ze mnie śmieją.
To jest rozkosz.
<laughs> No dzięki, kurde.
Uuu, o tej nowe, mm.
Nie te kable to było?
Źle strzeliłem.
No nie wierzę.
No!
Te, faktycznie nie te kable to było.
Nie te kable.
Dobra, idziemy, bo tam sto sześć gdzieś jest.
Najgorzej na świecie. Miało, się, miało tak dobrze być, a
Dokładnie.
Nie, zebrałam sobie dwa pilsy tak po prostu, czaisz?
jednak nie skończyło się dobrze.
To nice, powiem ci.
Oj, oj, oj. <laughs> Trochę przypał.
Trinek, za późno.
Do...
Że tak to ujmę. Tyle przeżyć i umrzeć od jakiegoś
Podczas leczenia się umarłem.
No ja źle strzeliłem, a ty się opóźniłeś.
jakiegoś jednego M T F-a. Sorry, odruch! <laughs>
Ty, mnie klapierz postrzelił, dlatego się opóźniłem.
O nie, oj.
Mruczysz.
Klapieżu, postrzeliłeś mnie, nie zdążyłem się uleczyć.
Klapieżu postrzeliłeś mnie.
Nie rób tak. Brzmisz jak mój kot.
Są smutne.
Mm.
Demon!
Głos śmiejący się Demon mnie rozwala od środka.
Przywołałeś kurde swoim mruczeniem S C P K.
Mnie też. Przywołałeś mruczeniem S C P
Mm.
No przestań mruczeć!
K. <laughs> Jezu. Jeszcze granat rzucił jej pod nogi.
Ci tłumik założę, gościu. To już wysadziłem.
Gruba sytuacja.
No jakiś plan? Te idź, chodź,
Mrał.
Mhm.
wywalimy sto sześć chociaż.
Trochę przypał.
Tak, to się poświęca.
Mhm.
Ja, a ty chcesz? Ja chciałbym się poświęcił w sumie.
Zemsta na blo...
To ty czy ja, bo...
A, byśmy licytował.
Można w sumie, jeśli, jeśli się uprzecie, nie widzicie tu niby Bladiego, ale jak się, jak się uprzecie, to Bloody czyta się, znaczy Blodiego czyta się Bloody.
Dobra, spoko, wywalimy go już. Takich jak on, to ja wciągam nosem.
Więc ogólnie no możecie się uprzeć, że Bloody to Bloody.
Znaczy, kto jest sto sześć? Nie, nie pamiętam.
Nie wiem.
<laughs> Więc no, mogę teraz dać w tagi Bladiego.
Nie czytałam niku.
O tu.
Nie, Weksy na pewno nie jest drugi.
Bo, bo oczywiście mogę tak zrobić.
Dobra, ty chcesz się poświęcić?
Znaczy mi to wszystko jedno.
Więc ogólnie tak naprawdę niby nie ma
To nie, to musisz podjąć
A chcesz jeszcze pograć?
Bladiego, ale jest Bloody. <laughs>
Containment zone overall decontamination
No, w sumie.
Dobra, to będę miła.
in T minus one minute.
Będziesz miła, dziękuję, Dimon, fajne przedmioty.
Mhm.
No! Uwaga, trzy, dwa, jeden.
No i umarła. Dobrze ci tak. Mhm.
Żegnamy.
Za śmianie się ze mnie. Że mnie Bloody zabił, bo odru odruchem. <laughs>
<laughs>
Oj, oj, jaka szkoda. Chyba sobie Rajs umiera. Aj, a miało być tak pięknie. Miała być taka fajna chillera. A, skończyło się jak zawsze. Oczywiście M T F-y musiałem mnie zabić.
one zero six contained successfully.
Było tak blisko, no.
Containment Unit Papa thirteen.
Ogólnie lajka możecie zostawić. <laughs> Już wspominałem o tym chyba na tym odcinku trzy razy. W sumie na streamie też, na streamie to już z ósmy. Nie wiem ile w tych odcinkach mówiłem o lajkach, ale no. Ogólnie możecie zostawić.
Bloody chętnie żyje.
Tak, mogę, mogę tak powiedzieć. Będzie jutro live? Oczywiście. Ogólnie zapraszam dalej, też mówię, zapraszam na streamy, które odbywają się wieczorkami.
A jednak. A jednak nie żyje.
Jednak nie.
No i został tylko Gabor kontra dziewięć dziewięć mający tysiąc czterysta czterdzieści pięć H P. Mhm.
Substances has now begun.
Więc no.
On jeszcze nie wie, że został sam.
No i nawet będzie gadał przez interkom. Zobaczmy, co mądrego powie Gabor.
Kurwa, napiłem się coli i mi postać sama chodzi, ja jem.
<laughs> To, to była mądra,
Wow!
No okej.
mądre przesłanie. Wiem, co chciał przez to powiedzieć. Że jest debilem.
Nie pij coli, bo będziesz
<laughs>
Podoba mi się...
miał zespół niespokojnych nóg.
Ej, ej, B, muszę powiedzieć, że podoba mi się y, komentarz tej osoby z zielonym nickiem na, swoje, na swoim live'ie.
To wspierające.
Moje krzyki aż, aż, aż tak bardzo są nieznośne.
Co di...
Aż tak bardzo są nieznośne, bo mogę ściszyć mikrofon.
Parando.
Dalej bym cię chciał odstrzelić.
Komando.
Przy krzykach bólu z gry i krzyku Demon nie ma porównania.
Jeśli słyszysz, mogę specjalnie ściszyć mikrofon, jak moje krzyki są nie do wytrzymania Stwarzasz
Demon krzyczy najgorzej.
Zagrożenie całej ludzkości.
Demon krzyczysz najgorzej po prostu.
Nie ciebie się pytam. Nie ciebie się pytam.
Krzyczysz najgorzej.
Pytam się Eybiego.
Zaprzestań.
Tak?
Za,
Rozumiem.
No
zaprzestań, nie
Czyli mam się
ale...
krzycz.
ogarnąć.
Nie, nie mówię, żeby...
Sam zaprzestań gadać.
Znaczy... <laughs> Nie mówię, żebyś przestała gadać, no. Nie, nie zamykaj się przed nami.
On... No ja nie chcę, jestem otwartą.
O kurwa.
Ty prostytutko, klapku.
<laughs> Ty prostytut.
Klapek.
Klapek, kurwa.
Rajs, który awczy przeżył przez to dzięki temu.
<laughs>
Ja pierdolę.
To nie, no nie wierzę. I Lixi, która też awczyła, też przeżyła dzięki temu.
Wow.
Ty prostytutko, krapku.
O, klapek.
No nie wierzę.
No troluję klapek, no. Daj mu bana.
Wysadził nas wszystkich. Dobra, da, dam mu bana na własnym serwerze.
Daj mu bana.
<laughs>
Tak. Czemu nie?
Biegnie, biegnie i się śmieje, kurde. Ale zabawne bardzo. O kurde, Gabor zaraz zabije Weksiego.
A, dziękuję, dziękuję.
Dumny z siebie jest?
Dziękuję bardzo.
Chyba jest.
Nie wiem, jak do ciebie mówić.
Mhm. Dobra. Poczekajmy więc.
Frajerstwo! Frajerstwo! Po!
<laughs> Jak się wystraszył.
Ej, no masz zero H P, homo, runda się skończyła.
Gruby Gabor. <laughs> G G gruby Gabor.
Ty w ogóle nie powinnaś na tym streamie siedzieć, ty grasz kurda w grę, tylko byś ghostowała cały czas.
Ej, ale słuchaj, ej, słuchaj, ja mam tylko...
Simon, nie ghostuj.
Ja mam tylko czat włączony.
Nie ghostuj, czemu ghostujesz?
Dobra, tam, dobra, nie ghostuj.
Ja, ja
Te, tak.
Czemu ghostujesz?
mam tylko czat.
Do końca życia.
Przestań ghostować.
Dobra, tylko ghostujesz, kurde. Weź się ogarnij.
Widzicie ludzie? Tak się kończy jak do...
Dobra.
Tak się kończy jak mamy dwanaście na dwanaście slotów i ją dodajecie. To jest tylko i wyłącznie
No ta.
Poszłam po płatki,
wasza wina.
Demon się wbija nagle, nie
a wy mnie
Ale nas to nie obchodzi.
wiem.
zostawiliście.
Telek był pierwszy.
Poszłam po
Ko, ko, Kogo obchodzi, że to
A
Chodzi.
po płaski poszłaś?
Jesteś dla mnie toksyczny i mnie, i mnie irytuje, zaraz się
Ale powinnaś się cieszyć. Ja cię,
No nie
zmutuję.
ja cię
wierzę w niego.
Wiem, dziękuję.
przerzuciłem, kurde, specjalnie.
Dziękuję.
Powinna się cieszyć.
Dziękuję. Dziękuję bardzo ci. Jestem bardzo szczęśliwa dzięki temu. No mi było smutno, bo dałam z kimś, rozłączyłam się specjalnie dla was, a wy nagle...
No.
A dobra, takie... Nie, sorry, jednak nie ma miejsca. I takie...
<laughs> No bo...
Bo wybrałaś go niż nas.
<laughs> Właśnie, poszłaś do niego na chwilę.
Go bardziej kochasz niż nas.
<laughs>
No, ja tak jak...
Tak naprawdę my jesteśmy przez ciebie niekochani, to twoja wina.
Czekaj, odpowiadam widzom Eybiego. Ja mam kanał, ale nie mam filmików. Koniec tematu, napisz.
Widzowie, nie odpowiadajcie jej. A, w sensie nie
No możecie zapytać, możecie
Na, ma, mam...
słuchajcie jej.
napisać teraz w komentarzach, Dimon, masz kanał. <laughs>
No nie, proszę, ja,
Ale, ale nie na streamie,
Ale to
jak ja, ja...
nie na streamie, na odcinku mówię, na odcinku, na odcinku,
spytam się.
Ale jak ja czytam te komentarze, to mi jest przykro, ja odpowiadałam na każde, jakie mogłam, ale tego jest za
nie na streamie.
Ojejaj.
dużo.
To dobrze, no to widzisz, no jest dużo komentarzy, czy masz kanał.
Contained successfully.
Dobra, i tym akcentem kończymy odcinek, cześć, cześć!
Juliet.